W tym miejscu, tu gdzie trzydzieści lat temu doszło do krwawej pacyfikacji strajku na kopalni Wujek, z okazji okrągłej rocznicy tych wydarzeń i rocznicy wprowadzenia stanu wojennego odbędą się ogólnopolskie obchody. I choć tegoroczne uroczystości będą różnić się rozmachem i formą od tych wcześniejszych, to ich sens i uniwersalne przesłanie pozostaje niezmienne.
Rocznica grudniowa jest zawsze czasem refleksji i zadumy, jak zło stawia często różne przeszkody na drodze do wolności, ale jest jednocześnie, jest jednocześnie świadomością, że nie ma wolności bez ofiar, bez poświęcenia, bez trudu. Jednocześnie jest wskazaniem dla wszystkich, że z najczarniejszej drogi jest zawsze wyjście, światełko w tunelu.
Organizatorzy podkreślają zgodnie, że uroczystości nie są formą uczczenia wprowadzenia stanu wojennego, tylko hołdem dla ofiar walki o wolność. Program ma być bardzo szeroki, obok imprez kulturalnych i edukacyjnych nawiązujących do ówczesnych wydarzeń, a także mszy świętej w intencji ofiar stanu wojennego, zrealizowane zostaną specjalne spoty, odbędą się konferencje naukowe i historyczne rekonstrukcje. Tegoroczny przekaz adresowany jest głównie do młodego pokolenia, dlatego zmianie musi ulec formuła obchodów, a trafić do młodych ludzi nie jest łatwo.
Na pewno nie uroczystą akademią i składaniem kwiatów pod pomnikiem, i bo ja nad tym ubolewam, ale to już mało kogo interesuje i obchodzi. Dlatego też te uroczystości planujemy w sposób zupełnie nowy i bardzo nowoczesny. Widowisko multimedialne, po, po szesnastym koncert w Spodku Droga do Wolności z, z artystami również młodego pokolenia. No i wreszcie wielka akcja promocyjna, taka nowoczesna, z, z użyciem kilkuset billboardów w skali całego kraju.
Kulminacyjnym punktem uroczystości będzie widowisko multimedialne, które zostanie zaprezentowane na wielkiej scenie przed kopalnią Wujek szesnastego grudnia bieżącego roku.
Będą zdjęcia, filmy, jak i animacje, grafiki, rysunki. To wszystko razem będzie tworzyło widowisko, które będzie przesuwać nas w czasie. Pokazujemy, no, jak ta rzeczywistość wyglądała. Dochodzimy do stanu wojennego, na którym się na tych pierwszych trzech dniach stanu wojennego się skupiamy w tym widowisku. Kolejne utwory, kolejne kawałki wizualizacji będą pokazywać właśnie strajk na kopalni, będą pokazywać, będą pokazywać śmierć górników.
Organizatorzy szacują, że widowisko może zgromadzić nawet do dziesięciu tysięcy widzów. Spektakl ma przenieść widza w czasie, ale jednocześnie stawiać krok do przodu i budować pomost łączące kolejne epoki i pokolenia.
Dokonania naukowe i artystyczne, rozprawy dotykające różnych sfer kultury i historii, a przede wszystkim działania na rzecz najbliższej społeczności. Dróg do zgłębiania śląskości jest wiele, każda prowadzi do jednego wniosku. Śląsk i śląskość to wartości, o które trzeba zabiegać i pielęgnować. W Bibliotece Śląskiej w Katowicach wręczono nagrody imienia Karola Miarki. Wśród wyróżnionych znaleźli się w tym roku przedstawiciele świata nauki, profesorowie Stanisław Gajda, Robert Rauziński i Idzi Panic, a także Zofia Rozanow i Michał Józef Lubina.
Kapituła bierze pod uwagę realizację jakby założeń Karola Miarki, jego tradycji, ten, ten aspekt, który jest ponad jedynie pracą zawodową, pracą naukową czy pracą w kulturze. Pewien wymiar, który nie przynosi korzyści materialnych, natomiast przynosi korzyści nie do przecenienia dla społeczeństwa.
Według wybitnego językoznawcy profesora Stanisława Gajdy, żeby zrozumieć śląskość i śląską kulturę, potrzeba często wielu lat. Równie wielu potrzeba, by móc przekazać tę wiedzę dalej.
To może takie motto właściwie nie tylko dla moich działań, to co z księdza Szramka, pracy. Duszą Śląska jest Ślązak. Więc myślę, że w jakiejś mierze zawarte w tych słowach przesłanie gdzieś było taką przewodnim motywem mojego żywota.
To przesłanie odnosi się do każdego z laureatów. Obok bogatego dorobku łączy ich jedno – troska o przyszłość regionu i jego mieszkańców.
Czuję Śląsk, czuję te problemy śląskości. Wydaje mi się, że w tej chwili najważniejszą kwestią jest integracja społeczności śląskiej, bo wiadomo, że składa się z różnych grup etnicznych, regionalnych, według różnego pochodzenia. I te procesy zachodzące w sensie integracji szeroko pojętej na Śląsku są niezwykle ważną wartością nie tylko w kraju, ale również w Europie.
Nagrody imienia Karola Miarki są uhonorowaniem działalności osób, które wnoszą trwałe wartości do kultury regionalnej i narodowej. Wyróżnienia przyznawane są od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku przez władze samorządowe województw śląskiego i opolskiego. Wśród dotychczasowych laureatów znajdują się między innymi Wojciech Kilar, Henryk Mikołaj Górecki, arcybiskup Damian Zimoń, Wilhelm Szewczyk i Krystyna Bochenek.
Wsparcie dla procesów rewitalizacyjnych i szansa na nowe inwestycje to jest hotele, muzea, parki wodne, kompleksy rekreacyjne czy inwestycyjne. To wszystko wymaga środków finansowych, które już wkrótce trafią do beneficjentów z województwa śląskiego w ramach preferencyjnych pożyczek. I przez kolejne lata będą pracować nad zmianą poprzemysłowego wizerunku regionu. Umowę dotyczącą zarządzania środkami finansowymi w ramach inicjatywy Jassica podpisali przedstawiciele Europejskiego Banku Inwestycyjnego i Banku Ochrony Środowiska. To, co różni dotychczasowe formy dotacyjne od instrumentu finansowego, jakim jest Jassica, to mechanizm zwrotny zapewniający przedłużenie dostępności środków przeznaczonych na działania związane z rewitalizacją.
Lada dzień ruszy około, około setki projektów, a ci beneficjenci później będą zwracali pożyczki i to będzie mechanizm stale odnawianych preferencyjnych pożyczek. Ja myślę, że to naprawdę może w dużym stopniu zmienić nasz region.
O wsparcie ubiegać mogą się nie tylko prywatni przedsiębiorcy, ale również samorządy lokalne, instytucje czy organizacje pozarządowe.
Warunki są dwa. Realizowane projekty powinny poprawiać jakość życia mieszkańców i realizować ważny interes społeczny oraz posiadać choćby minimalny potencjał komercyjny. Ten sposób finansowania projektów ma wiele zalet.
Bo to przede wszystkim wydaje nam się, że będzie skierowane dla przedsiębiorców, żeby móc zrobić projekty, które będą zdecydowanie tańsze na dłuższy okres czasu, z większą możliwością karencji i przede wszystkim z elementem społecznym, ponieważ to są takie projekty, gdzie przy komercyjnym finansowaniu ten element społeczny no, jest w małym, marginalnym stopniu brany pod uwagę. Tutaj on jest podstawą.
Dzięki podpisaniu umowy do dyspozycji beneficjentów będzie łącznie ponad sześćset milionów złotych. Pozostaje mieć nadzieję, że tak duży zastrzyk finansowy pozwoli skutecznie odmienić i ożywić postindustrialny charakter regionu.